Jakie buty są najlepsze na wiosnę? Te pytanie aktualnie zadaje sobie praktycznie każdy, a ja śpieszę z odpowiedzią i znajdę dla Ciebie najlepsze buty w Twoim budżecie do 400, do 700 i do 1000 zł. A jeżeli lubisz modę, buty, ciuchy, to ten kanał jest dla Ciebie, także zasubskrybuj i będziemy widywać się częściej, a Ty wydaje mi się, że nie pożałujesz. Zacznijmy sobie od butów marki New Balance do 400 zł i tu mamy dużo sylwetek takich skaterskich. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie sylwetki butów, no to tutaj cała seria Numeric jest dla niego. Te dwa modele jak dla mnie wyglądają najlepiej właśnie z tej serii i do 400 zł na spokojnie można je znaleźć. Tak samo jak model BB80, które też zachowują właśnie taką skaterską sylwetkę. Także jeżeli lubisz takie klimaty, no to te buty są dla Ciebie. A jeżeli chodzi o model, który jest bardziej podobny do jakichś takich sylwetek biegówkowych, które na pewno będą wygodniejsze, no to mamy ML408, który jest dosyć podobny do 530, tych takich najpopularniejszych z tamtego roku, które będą bardzo wygodne, na pewno wygodniejsze od tej serii Numeric, których przechodzisz bardzo dużo i będą fajne, przewiewne, lekkie i do chodzenia praktycznie na co dzień. Takie bitersy, które możesz założyć na szybko, które będą pasowały do większości rzeczy. Jeżeli chodzi o Nike, to mamy trzy rodzaje tak naprawdę butów do 400 zł. Pierwszy to takie typowe trampki, czyli na przykład Court Vintage i Court Vision. Modele, których chyba nie muszę przedstawiać, bo raczej jeżeli wpisujecie jakieś listy butów za 400 zł, to zazwyczaj te modele od Nike się tam znajdują. Bardzo proste sylwetki, pasujące do większości rzeczy, dosyć tanie i jak na to, jaką mają cenę, to jakość tych butów nie jest najgorsza. Naprawdę w porównaniu do tego, jaka cena jest tych butów, no to tutaj stosunek jakości do ceny naprawdę wychodzi bardzo spoko. Dodatkowo mamy także killshoty dwójki, które znajdziecie na promocjach na spokojnie do tych 400 zł, ponieważ Nike w tamtym roku ich narobiło po prostu multum, bo miały to być buty konkurujące razem z Sambami, Gazelami i tym podobnymi, a jak wyszło, to sami widzicie. Ale jako same buty, jak dla mnie, bardzo spoko, do tych 400 zł naprawdę będziecie zadowoleni. Jeżeli chodzi o takie sylwetki biegówkowe, to mamy Nike Initiator, które zachowują ten vibe takich lat 2000 i tak samo mamy modele V2K oraz V5 Runner. V5 Runner jest to jeden z popularniejszych aktualnie modeli. Ciężko je znaleźć poniżej tych 400 zł, ale teraz aktualnie na Nike jest promocja, także jeżeli chcesz je kupić, no to także podeślę link w opisie do wszystkich tych butów z odcinka, żebyście mogli sobie zobaczyć na szybko, co, jak wygląda, za ile można to kupić i gdzie to znaleźć, bo na pewno będzie tego tutaj dosyć sporo. A jeżeli chodzi o te modele, to one teraz są dosyć popularne i bardzo dużo osób chwali je właśnie za wygodę, za samą cenę i za to, że pasują do większości rzeczy w szafie. A ostatnim rodzajem są buty takie skaterskie. Cała seria SB, jakby nie było, jest dosyć tania, jeżeli chodzi o buty, a SB Force'y 88, w ogóle SB Force'y, no są jednym z takich klasyków, które pojawiają się zazwyczaj na listach. Mi osobiście całkiem się podobają, jeżeli ktoś szuka takich właśnie skaterskich butów, ale nieco taniej niż na przykład Dunki, no to tutaj powinien być dla niego wybór. Jak wspominałem o modelu V2K i V5 Runner, to także z ASICsa możemy znaleźć Gel 1130. Aż się musiałem zatrzymać, ponieważ te nazwy niektórych butów są po prostu okropne z tymi numerkami, ale Gel 1130, ASICsy teraz są mega popularne, bardzo dużo influencerów pokazuje je na swoich mediach społecznościowych, można je znaleźć za naprawdę małe pieniądze.
A wyglądają według mnie świetnie, są wygodne, są lekkie i do tego mają bardzo dużo takich beżowych odcieni, ładnych kolorków uniwersalnych, które będą Wam pasowały w szafie do większości rzeczy i nie będziecie musieli zastanawiać, jak będziecie gdzieś jechać, czy wziąć, nie wiem, te buty, czy te buty, bo raczej one będą pasowały do wszystkiego i po prostu bierzecie je, idziecie i będzie super. Mamy także cztery klasyki. Pierwszy, Vansy, Old School i Knu School. Tak naprawdę co kto lubi, jeżeli ktoś lubi takie napompowane knu, które są też trochę wygodniejsze, no to to będzie model dla niego. Dodatkowo mamy Conversy, Converse Runstar oraz Conversy Chuck Taylory niskie. Według mnie Runstary super model, który wszedł w końcu jakoś tak mocniej do świata mody, jeżeli chodzi o modele Conversów, jak i jeżeli chodzi o jakieś nowości, ponieważ jeżeli chodzi o Conversa, to bardzo rzadko mamy jakiś taki model, który zachwyci większość osób, który pojawi się na stałe i po prostu będziemy mogli go kupować jako GR, a Runstary są właśnie jednym z takich modeli. Jeżeli chodzi o Chuck Taylory, no to tutaj nie będę więcej mówił, bo każdy zna te trampki kultowe na całym świecie. Dodatkowo z klasyków mamy także Reeboki Club C i to jest według mnie jeden z najbardziej niedocenionych butów w ogóle i modeli na całym świecie, ponieważ one są mega tanie. Można je kupić czasami za 250 zł albo za 200, jeżeli chodzi nawet o współpracę czy kolaborację. Naprawdę. Do tego w większości mają bardzo uniwersalne, jakieś off-white'owe albo na pograniczy koloru właśnie bieli z jakimiś takimi beżami kolorystyki i pasują do praktycznie każdego rodzaju odzieży, każdego rodzaju tak naprawdę jakiegoś outfitu, rodzajów outfitu. No, pasują do większości rzeczy, a są naprawdę mega tanie. Wiadomo, że jeżeli chodzi o samą jakość tego buta, to nie jest nic świetnego, bo do, nie wiem, do 300, do 400 zł ciężko znaleźć coś, wiecie, jakiegoś super, jeżeli chodzi o jakość, ale wygląda ona bardzo spoko na tle konkurencji i wydaje mi się, że są no po prostu mega niedocenione. Przechodząc do butów do 700 zł, zaczynamy znowu od New Balance i tutaj będziemy mieli naprawdę tego sporo, ponieważ jeżeli chodzi o takie typowe biegówki, no to tutaj New Balance po prostu wygrywa z każdym i od momentu jak wspiął się gdzieś tam na sam szczyt tej drabinki modeli butów, no to tutaj modele 2002R też znajdziecie do 700 zł i są mega wygodne i mega Wam je polecam właśnie na lato, bo wydaje mi się, że naprawdę bardzo dużo osób się do nich przekonało i dużo w nich chodzi właśnie ze względu na to, że są lekkie i wygodne. Dodatkowo model, który według mnie w tym roku będzie hitem i masa osób będzie w nich chodziło, też ze względu na to, że New Balance teraz mocno go pcha marketingowo i coraz to więcej współprac właśnie się na nim pojawia, to 740. Modele 740 są dosyć podobne do tych wszystkich 860 i tym podobnych, które, albo 1906, o których będę jeszcze mówił, które już siadły w tamtym roku albo 2 lata temu i były bardzo popularne na całym świecie, więc New Balance postanowił, że kolejny model bardzo podobny do tego wkroczy na rynek i także nim zawładnie i bardzo możliwe, że tak będzie.
Dodatkowo mamy także takie bardziej tenisówkowe sylwetki, jak na przykład CT500, które były ogromnym hitem w tamte wakacje. Bardzo dużo znajomych do mnie w ogóle pisało, żeby je znaleźć gdzieś, na przykład w kolaboracji razem z Aimé Leon Dore, ponieważ one rozprzedawały się od razu, momentalnie, bo pasowały też do większości rzeczy i każdy chciał znaleźć właśnie ten model z N-ką na boku. A jeżeli chodzi o koszykarskie sylwetki, no to mamy także 550, 650, czyli takie klasyki, które jednak nie są już aż tak popularne, są mniej wygodne, ale nadal spoko będą się sprawowały właśnie na wiosnę. Adidas, oczywiście, mamy Adidasy Campusy, mamy Gazelle, mamy Samba, mamy Handball Special. Wszystkie te modele, które przez ostatnie 2 lata są najpopularniejszymi na świecie, możemy je znaleźć we wszystkich rodzajach współprac i tym podobnych, wszystkich rodzajach kolorystyk, jak na przykład też opcji różnych wersji, jak Gazelle, Gazelle Indoor i tym podobne, ale mamy także Campusy 2000, też bardzo popularne, o których już w wcześniejszych odcinkach, ale do tego mamy modele, które w tym roku będą mega popularne, czyli na przykład Superstary. Superstary możecie zobaczyć, że teraz pojawiają się na każdej współpracy, na każdej kolaboracji, w różnych wersjach, nieco napompowanych, tak jak z Human Race, albo bardziej takich stonowanych, jak nie wiem, z Damianem Lillardem, ale jest tego dosyć sporo i na pewno w tym roku, jeżeli ktoś szuka jakiejś swojej kolorystyki Superstarów, to ją znajdzie, bo na pewno będzie. Dodatkowo mamy SL72, model, który zrobił furorę w tamtym roku, który też zyskał mega popularność przez Bellę Hadid, która go mega promowała, oraz model, który w tym roku ma być bardzo popularny i wydaje mi się, że jak go tutaj rzucę, to wielu z Was zrobi takie come on, ale są to modele Taekwondo. One pojawiają się w każdych topkach, one pojawiają się na nogach influencerów coraz to częściej i wydaje mi się, że w tym roku to będzie jeden z takich modeli, który może się wydaje trochę cringe'owy, ale jednak będzie w nich chodziło bardzo dużo osób. Dalej Nike. W Nike oczywiście Nike Dunki, Air Force 1, klasyki Air Maxy, także znajdziecie właśnie do 700 zł, ale także Nike Ataki, Mac Ataki, które są takim po prostu klasykiem z lat, nie wiem, 2090 nawet bardziej, jeżeli chodzi o takie tenisowe sylwetki, można tak powiedzieć, ponieważ ten model był bardzo często wykorzystywany właśnie w promocji tenisowych kolekcji. Dodatkowo oczywiście model P6000, który zyskał ogromną popularność ostatnio. Nie wiem, skąd tak naprawdę wziął się na tej tapecie właśnie butów takich bardzo popularnych, ale P6000 jest to jeden z tych modeli, które bardzo dużo osób nagle zaczęło kupować, nagle zaczęło w nich chodzić, były dosyć tanie i pojawiały się coraz to częściej na ulicach. Zauważyli ludzie, że one też mają ten vibe taki Asicsowy, można to nazwać, i coraz to więcej osób zaczęło w nich chodzić i wyszło, że faktycznie to fajne buty, no bo one są bardzo leciutkie, są dosyć wygodne i na jakieś takie, wiecie, city breaki będą idealne. A ostatnim takim modelem od Nike będą Cortezy. Cortezy już w tamtym roku były dosyć popularne, w tym roku dalej będą i dosyć dużo osób będzie w nich chodziło.
Ze względu na to, że Nike potrzebuje jakiegoś takiego modelu typowo właśnie casualowego, takiego podobnego do Superstarów, podobnego do Stanów Smithów, do jakichś Gazeli i tym podobnych. I wiem, że jak popatrzycie na te dwa modele, no to to nie wygląda podobnie, ale jednak Cortezy bardziej wpisują się w ten casualowy styl niż jakieś Air Maxy czy tym podobne modele, a jest to jeden z popularniejszych modeli od Nike z lat poprzednich, które ludzie znają, którzy ludzie lubią i raczej będą kupowali ten model niż jakieś nowości. A z Jordan Brand do 700 zł, oprócz lowów Jordanów jedynek, które wiadomo, że też można kupować, albo na przykład jakichś midów, no to do tego będziemy mieli Jordany Flight Courty, model nowy, jakoby, który pojawił się na tapecie w tamtym roku ze względu na współpracę, już nawet w sumie półtora roku temu. I do tego także model nowy, który pojawił się ze względu na współpracę z Nigelem Sylwestrem, czyli czwórki RM. Te niskie wydanie czwórek wygląda naprawdę według mnie bardzo dobrze, w większości kolorystyk. I w damskich wersjach, i w męskich wersjach wyglądają według mnie świetnie i współprace z Nigelem Sylwestrem wyglądały także świetnie. Więc wydaje mi się, że to będzie ten nowy model Jordan Brand, który także będzie dostawał swoje jakieś współpracę, kolaboracje i będzie go coraz to więcej. Od Pumy na wiosnę także znajdą się modele i do tych 700 zł znajdziecie oczywiście Speedcuty, modele, które jak zaczęły być popularne, wszyscy mieli takie puknijcie się w głowę, przecież to jest model szybkości po prostu butów Ferrari i tym podobnych. No ale okazało się, że większość osób zaczęło z nich znowu chodzić, ponieważ no, moda czasami i trendy rządzą się swoimi prawami, ale dalej będą popularne w tym roku. Dodatkowo Yeezy Ridery. Yeezy Ridery to modele takich typowych vintage biegówek z lat, oj, nawet bym nie powiedział 90., czy tam nawet 80. i tak dalej, które przyjęły się bardzo ładnie w tamtym roku i w tym roku Puma na pewno będzie dalej je promowało, oraz Pumy Suede XL, ta napompowana wersja od Pumy Suede modelu, klasyka od nich, który przez lata był bardzo popularny, trochę się znudził, ale przez to, że trochę go zmieniono, no znowu uzyskano ten hype. Do 700 zł od Asicsa mamy Gel NYC, model, który mi mega się spodobał, strasznie mi się podobają te buty, mają super kolorystyki, ma bardzo fajny vibe ten but, który jest nieco inny niż większość właśnie modeli od Asicsa, tych takich biegówkowych z lat 2000. Niby mają dalej podobny klimat te buty, ale jednak różnią się znacząco od większości, są bardzo wygodne, są nieco cięższe, ale także można w nich przechodzić swoje i wydaje mi się, że na wiosnę będą się sprawowały idealnie. Dodatkowo z tych mniej popularnych marek mamy także Mizuno Wave Ridery, które według mnie są też bardzo niedocenianymi butami, świetnym modelem, który gdzieś tam czasami dostaje mega fajną współpracę i wtedy robi się o nim nieco głośniej, ale raczej lawiruje sobie pomiędzy tymi takimi popularniejszymi już butami, ale modelami niszowymi marek. I wydaje mi się, że ten model na pewno zasługuje na coś więcej. Wydaje mi się, że dosyć dużo osób jakby zobaczyło go na półkach w JD Sports i nie było na przykład, nie wiem, Nie mielibyśmy świadomości loga oraz marki, no to dużo osób zdecydowałoby się na ten model, ale przez to, że to Mizuno, mało popularna marka, no to gdzieś tam jest po prostu pomijany. A ze względu na to, że moda trochę się zmienia i bardzo dużo ludzi szuka także czegoś innego, to przygotowałem także kilka propozycji bardziej casualowych modeli i jedną z nich jest marka Circle Cage, do której bardzo Was zachęcam, która ma takie trekkingowe połączenie z klimatów razem z mokasynami, nawet nie wiem, jak to nazwać, ale wygląda to świetnie. Według mnie ta marka przebije się zaraz bardzo mocno do takiego mainstreamu. Już teraz widać, że coraz to więcej osób w nich chodzi ze względu na to, że ta cena nie jest aż taka duża jak na jakąś nową markę na rynku, bo teraz te ceny naprawdę są dosyć wysokie, ale modele od Circle Cage nie dość, że super wiralowo wchodzą na różnych rolkach i bardzo dużo osób pyta o nie, wyglądają według mnie świetnie, bardzo dużo osób je zachwala ze względu na jakość wykonania, bo jednak nie są one produkowane, wiecie, tak masówkowo, tylko jednak jest to trochę mniejsza produkcja jeszcze, to wydaje mi się, że ta jakość też powinna być nieco lepsza, także naprawdę warto sobie sprawdzić. Drugimi takimi butami są modele od Sebago, czyli marki, która typowo produkuje buty takie żeglarskie, mokasyny i tym podobne, które teraz będą w tym roku bardzo popularne i tam znajdziecie te buty za bardzo fajną kasę, tańsze niż te takie typowe Timberlandy, które zobaczycie na butach do 1000 zł, a wyglądają mega podobnie i to nie jest tak, że oni podrabiają Timberlanda, tylko raczej na opak. A i jak już mamy Sebago, to także Barbour. To jest druga taka marka, która ma także buty żeglarskie i powiedzmy, że podepniemy pod to także Clarksy, ponieważ Clarks Originals ma masę modeli i nie tylko te Wallaby, które najczęściej znamy, ale także dużo modeli, które właśnie podchodzą pod taki vibe, powiedzmy, mokasyn. A teraz przejdziemy do modeli do 1000 zł, czyli trzeba już trochę swoje wydać, ale zaczynając od New Balance, tutaj jest dosyć dużo tego, ponieważ mamy 1906 R modele, które kupicie za około 730 zł. Czasami są nawet taniej, ale no trzeba je szukać właśnie w tym przedziale cenowym, które według mnie są świetnymi butami, jednymi z wygodniejszych, jakie miałem, które wyglądają ekstra do wszystkiego i no mega mi się podobają. Do tego mamy 9060 model, 9060, które na początku nie za bardzo mi się podobały, bo mają taki trochę futurystyczny wygląd, ale już teraz widać, że coraz to więcej osób się do nich przekonało i lubi tę podeszwę z tyłu, która jednak wygląda nieco inaczej niż takie typowe buty na co dzień do chodzenia. Mamy także 990, czyli klasyki od New Balance, które widzimy praktycznie wszędzie i możemy je zobaczyć w każdym sklepie i kojarzymy już je od lat. Mamy także 991, które coraz to częściej pojawiają się na współpracach różnych i też według mnie wyglądają bardzo dobrze. Oraz już wspomniane wcześniej 860. 860 one mają właśnie także taki biegówkowy vibe, trochę metaliczny, z różnymi takimi plastikowymi elementami.
Tak naprawdę największą furorę zrobiła współpraca razem z Aimé Leon Dore. Takie połączenie złota z kolorystyką takiego ciemnej, ciemnej zieleni i te buty po prostu zrobiły ogromną furorę, a reszta modeli właśnie 860 już nie wygląda aż tak dobrze, ale zdarzają się jakieś perełki. Od Nike i Jordan Brand, no to mamy tutaj bardzo dużo modeli, ponieważ Air Maxy 1, Air Maxy Plusy, TN-y, które teraz są bardzo popularne, no one kosztują właśnie w okolicach 700-800 zł, więc tutaj do 1000 na pewno je znajdziemy. Dodatkowo mamy Vomero piątki, model, o którym Wam zawsze wspominam, który też według mnie jest bardzo wygodny, który będzie Wam pasował idealnie właśnie na city breaki i do chodzenia na wiosnę. Oraz najnowsze modele Air Maxów, czyli DN-y z tamtego roku, które są według mnie jednymi z fajniejszych modeli, jakie Nike zrobiło, jeżeli chodzi o Air Maxy przez ostatnie lata. Te i Air Maxy Pulsy według mnie to dwa modele Air Maxów, które im faktycznie wyszły. Oraz DN8, najnowszy model od Nike. Jeżeli ktoś lubi takie mega futurystyczne buty, trochę takie dresiarskie, no to powinien być zadowolony, ponieważ to jest ten sam vibe, powiedzmy, co TN-y właśnie, albo tego typu buty, tak mi się przynajmniej wydaje. Dajcie znać, co myślicie. A jeżeli chodzi o Jordan Brand, no to oczywiście czwórki, jedynki, dwójki, jedenastki, wszystkie modele, które pojawiają się regularnie na sneakers, ale nie są do kupienia tak na co dzień, chociaż teraz już większość tych kolorystyk możemy tak kupić, no to oczywiście też znajdziecie właśnie do 1000 i nieco powyżej 1000 zł. Z Adidasa mamy oczywiście Ultra Boosty, modele, które kiedyś były mega popularne, teraz już nie aż tak bardzo i też ze względu na swoją cenę, ponieważ teraz te wydania pierwsze Ultra Boostów trzeba za nie dać 800 zł czasami nawet, a to jest bardzo dużo pieniędzy. Dodatkowo mamy wszystkie buty z linii Y3, które są nieco takimi, wiecie, zmienionymi sylwetkami przez Yohji Yamamoto właśnie na rzecz Y3, które bardzo często wyglądają mega dobrze, ale kosztują około 1000, na przykład 500 zł albo 1200 zł, co jest bardzo dużo pieniędzy, oraz współpraca z Fear of God, które mi osobiście bardzo się podobają, ale widać, że nie są aż tak lubiane przez wszystkich jak wcześniejsze wydania, na przykład, nie wiem, Adidasu Yeezy. Dodatkowo mamy Salomony XT modele oraz Pro ACS-y, które ja tutaj najczęściej Wam pokazuję i najczęściej Wam o nich mówię. Pro ACS-y są bardzo wygodne, są mega lekkie i na wiosnę, lato, jak dla mnie, to jedne z fajniejszych wyborów. Dodatkowo teraz już nie kosztują aż tak dużo. Dałem je tutaj, bo raczej retailowo to jest 900 zł, więc dużo, ale można je znaleźć za połowę taniej tak naprawdę, więc jeżeli znajdziecie je na jakiejś promce, no to polecam. Do tego oczywiście modele od On Running, tego tutaj mamy naprawdę bardzo dużo, oraz od Hoka. Te dwie marki mocno weszły w świat już tak naprawdę streetwearu i coraz to więcej modele od nich też, coraz to więcej ich modeli też pojawia się właśnie w outfitach takich modowych na co dzień. Mamy także model, za który trzeba już naprawdę dużo zapłacić, ale są to buty od Monclera Trail Gripy, które mi osobiście strasznie się podobają. To, co z nimi zrobił także Salehe Bembury, no to wydaje mi się, że rzucił je tak trochę na mapę sneakersów po raz kolejny I wydaje mi się, że są to jedne z fajniejszych butów takich około trekkingowych, jakie wyszły w ostatnich latach. A jak mówiłem o takich butach typowo żeglarskich albo mokasynach, loafersach do 700 zł, to do 1000 zł też mamy dużo takich modeli, tutaj jest tego nawet więcej. Mamy Duke Dexter oraz Filling Pieces, tutaj raczej właśnie loafersy, mokasyny, te dwie marki proponuję, że jeżeli chcecie kupić jakieś takie porządne buty, powiedzmy, nie wiem, nawet do outfitów teraz na co dzień streetwearowych, ale także do garnituru, no to tam one wyglądają naprawdę bardzo, bardzo ładnie i jakościowo też, z tego co wiem, są super. Do tego mamy także buty od Pompeii brand, o którym już dosyć często Wam wspominam, jeżeli chodzi o marki takie niszowe, których jeszcze nie za dużo osób zna, ale Pompeii to marka z Madrytu, która także ma bardzo dużo takich właśnie oksfordek albo butów żeglarskich, które według mnie będą się Wam bardzo podobały, a można je kupić na promocji czasami nawet za 550 zł. Do tego oczywiście Timberlandy, o których już wcześniej wspominałem, Free Eye, mokasyny, które są takim typowym modelem, który będzie w tym roku po prostu przepopularny, wszyscy będą je pokazywali na mediach społecznościowych, ale kosztuje on mega dużo pieniędzy. Timberland jak szczai się, że coś, wiecie, jest teraz w trendach i bardzo popularne, to od razu <laughs> robi te modele za ponad 900 zł i możecie zobaczyć, że teraz ten taki typowy, klasyczny wygląd właśnie tych butów, typową kolorystykę, no nie kupicie, bo czasami jest wyprzedana, albo są pojedyncze rozmiary po prostu. I to jest dla mnie niesamowite, a kosztuje właśnie powyżej 900 zł z tego co pamiętam. I oczywiście buty od doktora Martensa. Tutaj, szczerze mówiąc, mi osobiście nie siedzi aż tak ten vibe, ponieważ są to takie trochę połączenie glanów właśnie z mokasynami, które nie podoba mi się aż tak bardzo ze względu na te szwy przechodzące. Czasami ich nie ma i to wygląda według mnie lepiej, ale wiem, że dużo osób lubi tą markę, dlatego warto sobie też zerknąć na nią, bo no jednak jakościowo tam te buty są bardzo dobre. Także dzięki wam wielkie za odcinek, to wszystkie buty na wiosnę, które ja Wam proponuję. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie i do zobaczenia na następnych. Cześć!